Witam Was bardzo serdecznie. No i upragniona prezentacja parowozu P M trzydzieści sześć jeden, pięknej Polki. E, okazało się, że podczas opako-, odpakowywania modelu mam, e, mam pewien problem, to znaczy mam pewne uszkodzenie. E, myślę, że to nie jest problem do usunięcia. Uszkodzenie dotyczy drugiego wózka tendra. E, zdaję sobie też sprawę, że nie jestem w stanie, em, no, zaprezentować tego modelu, e, takiej, w takiej krasie, takiej pięk-, takim pięknie, jakim on jest, bo, e, trzeba wziąć pod uwagę, że jest w zni-, w nim odzwierciedlony cały napęd, e, na przednie koła i to jest, em, powiedziałbym, e, no, majstersztyk. Majstersztyk, ukłony dla pana Piotra. Ja mam nadzieję, że wkrótce będę mógł go odwiedzić i poprosić, e, o to, żeby mi, e, wymienił taki, to jest taki czop, który, który trzyma, e, właśnie tylnie wózki. E, być może w-, tutaj w transporcie, trudno mi powiedzieć, e, jest to dość delikatny element i wydaje mi się, że nie nadaje się do klejenia, w związku z tym przy najbliższej okazji, mm, wymienię. To nie wpływa w żaden sposób na, e, ruch parowozu. Naprawdę, mm, parowóz jest śliczny, tak jak to widzicie. On jest śliczny też z tego powodu, e, że, mm, ma odzwierciedlone wnętrze i tutaj <laughs> mogę za-, zademonstrować je tylko w ten sposób, że pokażę Wam, że zaświeca się światło w kabinie i gwarantuję Wam, e, że jest tam naprawdę odzwierciedlony, e, wygląd kotła wraz z pokrętłami. One nawet tutaj widzę je przez szybkę, są w różnych kolorach. Te czerwone kolory tam są odzwierciedlone. E, no nie możemy tam zajrzeć, bo, ponieważ tender jest integrowany z, to znaczy można zajrzeć przez szybkę, ale niestety obiektyw nie jest w stanie tego oddać. Możecie mi jedynie uwierzyć na słowo, że jest pięknie oddane wnętrze tego, e, parowozu. Parowóz jest, e, oczywiście u-, uzbrojony w dekoder dźwięku, dekoder, który pozwala nam na to, że, e, że ten, no, że jest w pełni, e, jakby ten parowóz, e, no naprawdę w, w, można nim jeździć i naprawdę, mm, pewnie kiedy uda mi się wymienić ten czop, to ten parowóz po prostu, e, pojedzie z odpowiednimi wagonami. E, może nie nastąpi to tak szybko, e, z wielu względów, ale, ale myślę, że wkrótce. E, jedyne co, czego nie ma w tym parowozie, no to nie ma dymnicy. Myślę, że jest też to spowodowane tym, że, e, ta otulina aerodynamiczna jest obciążona, czy też, y, obciążona w ten sposób, aby parowóz mógł spokojnie poruszać się po torach.
Natomiast byłoby trudno tam no, pewnie znaleźć miejsce i możliwość na zamontowanie dymnicy. Dźwięki są od parowozu B R zero jeden, to chyba jest zrozumiałe, że inaczej się po prostu zrobić nie da. Ale to, to jest zrozumiałe również, dlatego że parowozy te były, były w jakimś sensie wcielone też później przez Rzeszę, a przynajmniej ten jeden, ten pierwszy właśnie do, jako B R, B R zero jeden tej serii, chociaż wiadomo, że to nie jest do końca ta konstrukcja. Zresztą, tak jak mi pan Piotr powiedział, wielu modelarzy kupiło od niego tylko i wyłącznie budę po to, aby na przykład na jakiejś takiej lokomotywie B R zero jeden stworzyć własny model. No to cóż, zademonstruję Wam dźwięki i na razie się z Wami pożegnam, zostawiając w Was pewien niedosyt, a to po to, żebyście mogli spokojnie sobie właśnie no, poczekać na przejazd na torach, na makiecie tego właśnie cudownego polskiego parowozu, który został nazwany na wystawie w Paryżu w trzydziestym siódmym roku Piękna Polka. Zresztą drugi parowóz tej serii, troszeczkę inny, lżejszy, bez otuliny aerodynamicznej, e, tak zwana Piękna Helena, e, jeździł jeszcze do dwa tysiące dwunastego roku w Wolsztynie. Teraz nie wiem za bardzo, co się z nim dzieje. Miał być naprawiany, a czy coś w tym względzie zostanie zrobione, to zostawmy już e, właścicielom parowozowni. No to jedziemy z koksem.
Vorsicht, zurückbleiben bitte!
No i te niemieckie niestety tutaj.
Alles einsteigen bitte, die Fahrt geht gleich los.
To tyle z tej krótkiej prezentacji. Po wymianie czopa do tylnej osi tendra na pewno zrobię dla Was odcinek na makiecie. Ten parowóz się prosi o to, żeby jeszcze w listopadzie, mam nadzieję na końcu listopada, pojechał przed Waszymi oczyma. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!